To jestem ja. A to moja historia, jak trafiłem do drugiej ligi. Siemano, z tej strony Huderlok i opowiem wam dzisiaj, jakim cudem w ogóle znalazłem się w drugiej lidze PZ Kosz, jakie miałem przygody na samym początku, no i dowiecie się od środka, jak wygląda druga liga.
Z YouTube na parkiet.
Grałem wiele lat w młodzieżówce, byłem w szkole sportowej, grałem również w trzeciej lidze. Mam dla Was przygotowany mój debiut w barwach Zagłębia na hali Żeromskiego w Sosnowcu. Jest to hala związana bardzo silnie z moją przeszłością. Trenowałem tam pół roku i zakończyłem udział w tym klubie. W tym samym sezonie, kiedy odszedłem, drużyna zrobiła awans do drugiej ligi. Zmienił się prezes, zmienił się trener, zmieniła się cała drużyna, aby móc występować na wyższym szczeblu rozrywkowym. A więc postanowiłem, że napiszę wiadomość do prezesa, jak i do trenera. Napisałem tam, wiecie, standardowe rzeczy. MVP Igrzysk Olimpijskich, Mistrzostwo Świata, 4 lata w Eurolidze w Panathinaikosie. I trener naprawdę był pod wrażeniem, jaką mam historię koszykarską. Zaprosił mnie na trening.
Cześć, trenerze.
Naprawdę mu się spodobałem i tak trafiłem do drużyny. I to brzmi jak idealne rozpoczęcie tego odcinka. O nie. Akurat historia zaczyna się od tego, że trener sam do mnie napisał. Powiedział, że widział moje highlighty na YouTubie, sprawdził moją historię i zaproponował mi stawkę, która naprawdę mega mi się spodobała. Byłem w szoku, że w drugiej lidze tyle się zarabia. O czym nie mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć tylko tyle, że to było dobrych parę tysięcy. Mówię, no kto by się nie zgodził? Przyszedłem raz się z nim spotkać, podpisaliśmy umowę, w której miałem 20 minut gwarantowane na mecz. No i tak zacząłem swoją przygodę w drugiej lidze koszykówki. Jak ktoś się znowu dał nabrać, to naprawdę jestem dobry, jestem dobrym kłamcą. Jeszcze swoją drogą wam powiem, że na sobie mam koszulkę z Kobiak Store'u Olgierda, którego bardzo mocno wspieram, bo robi naprawdę super koszulki i nie tylko koszulki, bo też spodenki. Warto wejść na jego sklep. Teraz powiem całą prawdę. Tak naprawdę prezes faktycznie do mnie zadzwonił, tylko z informacją, abym został tam specjalistą od social mediów. I postanowiłem, że spróbuję swoich sił. Będę miał też content dla was. Tata mnie trochę przestrzegał, że w klubach sportowych w Polsce jest bardzo często tak, że kiedy zabraknie tej kasy, to nagle pracownicy, zawodnicy nie dostają wypłaty i po prostu trzeba uważać. Ja pomyślałem, że jeżeli nie dostanę jakiejś wypłaty, to zrobię Pandora Gate na kluby sportowe w Polsce. No i dlatego się podjąłem tego wyzwania. Dosłownie tak było. Przyszedłem na pierwszy trening i zacząłem tam robić zdjęcia, coś tam nagrywać. Tylko ich było 9. Trener podszedł do mnie, no i zapytał mnie, czemu ja już nie gram. No ja mówię, że no grałem sobie w lidze amatorskiej, nie czuję takiego zobowiązania, żeby wejść znowu w ligę, żeby tak na spięciu grać. Nie mam też za bardzo czasu na to, przeprowadzam się itp. itp. Powiedział mi, że mam predyspozycję do gry, że fajnie by było, jakbym wziął udział w tym treningu. Brakuje im akurat jednego, a ja byłem ubrany w takie spodenki. Dobra, trenerze, Wezmę udział. No i tak się stało, że zostałem już w tej drużynie i tym sposobem chyba jestem pierwszą osobą w Polsce, która została zarówno media menadżerem klubu i zawodnikiem. Wyobraźcie sobie, jak ja to musiałem pogodzić podczas meczy.
It's anybody's race. Can anyone catch Milangeni? Oh, maybe somebody can. Is that our cameraman? His shoulder. Just incredible.
Już na pierwszym treningu miałem ogromne problemy z kondycją, bo to było po wakacjach. Ja w wakacje miałem dużą przerwę, zacząłem więc regularnie trenować z chłopakami. Widać było dużą różnicę poziomów.
Dobra.
Nie tylko ze względu na przerwę, jaką miałem. Po prostu nigdy nie grałem na wyższym poziomie, a to jednak jest jeden szczebel wyżej. Są lepsi zawodnicy, są bardziej doświadczeni zawodnicy, są zawodnicy z dużą historią, którzy naprawdę przewędrowali pierwszą ligę, ekstraklasę. Tacy jak Marek Piechowicz, czyli zawodnik, którego trenował mój tata i teraz ja z nim miałem grać w drużynie. Z takim, można powiedzieć, moim idolem z lat, kiedy chodziłem na treningi i po prostu oglądałem, jak zawodnicy grają z Zagłębia Sosnowiec. Mam tu nawet taki album, na którym jest właśnie mój tata i Marek tutaj, kiedy zdobywali Mistrzostwo Polski. Trochę stres mnie zżerał, przez to nie trafiałem spod kosza, miałem takie głupie decyzje, ale z każdym treningiem, powiem wam, naprawdę było lepiej. Zacząłem trenować przed treningami, po treningach, żeby może jednak nadrobić te umiejętności i żeby nie przeszkadzać kolegom z drużyny, którzy sobie pomyślą, co to za frajer do nas doszedł. Analizowałem taktyki, no i przede wszystkim trenowałem. Trenowałem, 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 starałem się.
Cześć, trenerze.
I przyszedł czas na pierwszy mecz. Oczywiście zacząłem na samym początku meczu od robieniu zdjęć, od robieniu filmów i tak to trwało mniej więcej do końcówki czwartej kwarty. To miał być sparring. Mieliśmy sprawdzić swoje umiejętności jako drużyna, mieliśmy sprawdzić przeciwników, mieliśmy obmyśloną taktykę, którą mieliśmy sprawdzić na tym meczu z Polonią Bytom. Trener mnie wcisnął na jedynkę. Robię zasłonę Markowi do góry. I sam chcę zbiec po zasłonie na dół. Dostałem mega dużego bumpa od przeciwnego centra i już do końca meczu śmierdziałem, bo wylądowałem pod jego pachą wtedy. Olek mi robi zasłonę, ale nie dostaje piłki, więc znowu robię jemu. Fajnie zasłona wyszła, Olek dostaje piłę i oddaje rzut. Chciałem też trochę powalczyć tam na zbiórkach, żeby pokazać moją determinację, to, że chcę, żeby trener zauważył, że mi zależy. Switchujemy się na dole i dostaję o wiele wyższego zawodnika, co już mi przysparza wiele problemów, ale pomaga mi Karol na dole.
Nic to nie daje. Igor z Markiem robią pika i ja wychodzę do góry za 3. Dobrze podjąłem decyzję, że nie oddałem tego rzutu. Głównie przez słowa trenera, który mi powiedział: Kuba, żeby inni pograli. Ty lepiej, żebyś nie rzucał. I czysta pozycja niewykorzystana, nie szkodzi. Walczę tam na zbiórce, no ale jestem za malutki i za lekki. Chociaż co prawda zebrał ten drugi gość. Fajnie wychodzę na low post, bo mój obrońca jest spóźniony. Dobra, podejmę się tej gry 1 na 1. Troszkę kamera zasłania, ale w sumie oddało się oddać czysty rzut, tylko że niecelny. No muszę się troszkę bardziej postarać. Oprócz tego zajmowałem się social mediami, robiłem relacje, robiłem grafiki, obrabiałem logo, takie sprawy związane głównie z marketingiem klubu, no i organizacyjne, bo pomagałem również prezesowi, trenerowi. Obowiązków przybywało coraz więcej. Trener mnie poprosił również, abym robił wideo na niektórych treningach, żebym brał laptopa, żebym robił skróty z meczy, obmyślać ich taktyki, ale przede wszystkim najważniejszym obowiązkiem w tym był mój udział w drugiej lidze. Tak czułem w głębi serca. Przychodziłem troszkę przed treningami, żeby jeszcze więcej porzucać i trenowaliśmy. Zagrywki 4 na 4, bo nas jeszcze było mało, nie było nas 10, tylko 8 na meczach. No i siłka. Wróciła siłka, więc Huderlok mógł trochę nadrobić z tymi bickami. Tylko że one i tak były małe. Ćwiczyliśmy różne ruchy na low poście, rzuty i graliśmy 1 na 1. Ale niestety widać było, że jestem najsłabszym ogniwem w tej drużynie, ale to bardzo motywuje, powiem wam. Jeżeli naprawdę jesteście najsłabsi w drużynie i gracie z o wiele lepszymi graczami od was, to kurczę, chcecie to nadrobić. Chcecie pokazać, że nie jesteście jednak tacy słabi i no i bardziej to motywuje, nie? Po prostu. Drugi mecz sparingowy w Tarnowskich Górach. Tu już mieliśmy mecz bardziej na styku, ale jednak trener wpuścił mnie na te ostatnie minuty. Zastawiam przeciwnika po rzucie, bo na to głównie też trener zwraca uwagę, żebyśmy to robili podczas meczy. Odpuszczam, bo widzę, że piłka leci na aut. W następnej akcji przeciwnicy robią bardzo duże zamieszanie pod koszem, co powoduje, że chcę dogonić swojego zawodnika, którego kryłem, ale Marek go przejmuje i przez to ich czwórka jest sama pod koszem i zdobywa punkty. No, przeze mnie. I przede wszystkim czym się różniła ta druga liga od trzeciej? To, że wszyscy zawodnicy na boisku już intuicyjnie wiedzą, nie porozumiewając się nawet, co zrobić w danej akcji. No i tu tego zabrakło. Olek dobrze obronił, Marek dobrze obronił, a ja zrąbałem, bo nie miałem tej intuicji. Robię Olkowi zasłonę i on ma czystą pozycję za 3. Dobrze zastawiam i mówię, to będzie moja piła.
I właśnie tutaj jest idealny przykład, że bardzo sobie zawodnicy pomagają jakimiś chwytami na dole, których sędzia nie widzi, stawaniu na stopę. Czegoś takiego w niższych ligach nie zauważyłem, ani w lidze amatorskiej. Robią to, ale czasem przez przypadek, albo na złość specjalnie komuś, a tutaj to jest taki normalny element gry poniekąd. Używanie nielegalnych ruchów, które można wykorzystać, żeby sędzia nie zauważył, nie? Tutaj przeciwnik nie trzymał po prostu w pasie na dół z jednej strony, bo sędzia z drugiej strony nie widział. Chowam się w rogu, żeby spróbować zabrać piłkę rozgrywającemu. I sięgam po nią, wybijam, ale i tak ją przejmuję. A kurde, mogłem tak, wiecie, tak fajną akcję zrobić wreszcie w drugiej lidze. Igor rzuca i szybko staram się wbiec pod kosz, żeby zebrać piłę. Przez to jestem zastawiany przez dwóch zawodników, dlatego Marek nie jest zastawiany. I piłka ląduje idealnie do jego rąk. No ale to tyle z tego meczu. Sami widzicie, że za dużo nie pograłem, za dużo nie zrobiłem, ale będzie lepiej. Wierzcie mi, będzie lepiej. I wracamy do trenowania. I naprawdę po lekko ponad miesiącu treningu zauważyłem, że o wiele poprawiłem swój rzut. Nie głównie przez jeden odcinek, o którym się dowiecie za jakiś czas, ale dużo na treningach naprawdę oddawaliśmy rzutów przede wszystkim. Dużo było wykładów, w którym wszyscy staliśmy i trener po prostu mówił, co mamy robić, ale też było po prostu takiego wybiegania, rzucania z półdychy, rzucania z dystansu za trzy. Jak na treningu nie było obrońców, to tak z 6 na 10 trójek mi wpadło. Oczywiście nie wszystkie tak wpadały. Przyszedł ten czas. Przyszedł czas na pierwszy mecz w lidze, pierwszą kolejkę. Pojechaliśmy do Krakowa. Tutaj macie krótki skrót. Tak one wyglądały. Mniej więcej chciałem kreatywnie też podchodzić do tych filmów, więc co inny mecz, trochę ten skrót inaczej się zaczyna, inaczej się kończy, inaczej wygląda inna piosenka. No i zobaczcie moje skróty z tego meczu.
Tak, nie wszedłem na boisko, ale podobnie jak trzech moich innych kolegów, bo ten mecz rozgrywaliśmy tylko w szóstkę. Co prawda przegraliśmy z chyba zaledwie 4 punktami, więc nie tylko ja nie wszedłem, a o mało nie wygraliśmy, ale nasza pierwsza piątka i ten jeden rezerwowy byli wykończeni. Wiecie, grać całe 40 minut na takim poziomie, z taką intensywnością, no na wyższych ligach już się tak nie gra. Dlatego mieli po prostu dość. Rozegraliśmy następny mecz, następny mecz, aż przyszedł czas na mój debiut. Pierwszy mecz w barwach Zagłębia w drugiej lidze. I chciałem o tym zrobić osobny odcinek, więc o nim się dowiecie dopiero w następnym odcinku. A więc zapraszam, zostawcie suba na dole, zostawcie komentarz, co sądzicie w ogóle o moim powrocie do ligi profesjonalnej, można powiedzieć. Zostawcie lajka, zostawcie suba, bo wracam na YouTube'a. Będzie tych odcinków więcej, bo trochę ich uzbierałem, żebyście mieli co oglądać w zimę. I przyszły rok mam nadzieję, że będzie o wiele, wiele większy. Głównie przez to, że poświęcę więcej czasu na kanał. No i rozpoczniemy znowu kolejną naprawdę fajną przygodę. I na razie.